Pan Samochodzik. Zamek w Baranowie Sandomierskim. Rozdział czwarty. Szybko musiałem przygotować się do zajęć, które sobie zaplanowałem na nowy dzień. Po kąpieli zszedłem na śniadanie. Jadłem je pospiesznie i w samotności. Następnie pobiegłem do wejścia do pałacu. Czekał tam na nas przewodnik, siwy, czterdziestoletni mężczyzna w brązowym garniturze. Już Jan Długosz, nasz polski kronikarz, wspominał o rycerskim dworze obronnym, który w piętnastym wieku należał do rodziny Baranowskich, herbu Grzymała. W tysiąc pięćset siedemdziesiątym ósmym roku dobra baranowskie kupiła można rodzina Leszczyńskich, herbu Wieniawa. Jak Państwo widzą, zamek w takiej postaci, w jakiej przetrwał do dziś, stanowi imponujący dowód wytwornego smaku i kultury estetycznej Leszczyńskich, którzy go zbudowali, urządzili wnętrza i przez z górą sto lat, bo od tysiąc pięćset sześćdziesiątego dziewiątego do tysiąc sześćset siedemdziesiątego siódmego roku, mieszkali tu. Leszczyńscy należeli do najznamienitszych w szesnastym i siedemnastym wieku rodów w Polsce. Na przykład Rafał Leszczyński był znany jako świetny mówca i trybun szlachty. Na Sejmie Piotrkowskim w tysiąc pięćset czterdziestym ósmym roku domagał się rozwodu króla Zygmunta Augusta z Barbarą Radziwiłłówną. To właśnie Rafał Leszczyński w tysiąc pięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku przekazał dobra baranowskie młodszemu synowi Andrzejowi, wojewodzie brzesko-kujawskiemu, który zbudował zamek i założył w nim słynną bibliotekę. Zamek był główną rezydencją Andrzeja Leszczyńskiego i w tym czasie kilka razy odwiedzał go tu król Stefan Batory. Sam Baranów stał się ważnym ośrodkiem reformacji w Polsce. Była tu słynna biblioteka i przeniesiono tu innowierczą drukarnię z Pińczowa. Rozpoczęliśmy zwiedzanie pałacu, odwiedzając kolejno pomieszczenia na parterze, na piętrze i w piwnicy. Wolno sunęliśmy nieregularną kolumną, częściowo słuchając przewodnika, a częściowo podziwiając odnowione wnętrza. Rozbudowę zamku będącego własnością Andrzeja Leszczyńskiego rozpoczęto w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. To miała być manierystyczna rezydencja zamknięta w czworobok trzema skrzydłami mieszkalnymi i ścianą parawanową, w której umieszczono bramę główną. Dookoła dziedzińca biegły krużganki oraz na wprost wejścia powstała klatka schodowa znana z wielu polskich filmów fabularnych opowiadających o wydarzeniach doby Odrodzenia. Wiele wskazuje, że rozbudową zamku zajmował się osobiście królewski architekt Santi Gucci, który miał swoje warsztaty również w Janowcu i Pińczowie. Anna Firlej, pierwsza żona Andrzeja Leszczyńskiego, była później żoną Andrzeja Firleja, który zainicjował rozbudowę warowni w Janowcu. Baranów miał być rezydencją, ale nie zapomniano o jego funkcji obronnej.
Stąd na rogach znalazły się wysokie baszty, a zespół pałacowy znalazł się w centrum wałów fortyfikacji ziemnych. W latach trzydziestych siedemnastego wieku Jan Chrzciciel Falconi wykonał sztukaterię. Podczas potopu szwedzkiego zamek szczęśliwie ocalał i nie został obrabowany przez najeźdźców. W drugiej połowie siedemnastego wieku pałac przeszedł w ręce Józefa Karola Lubomirskiego, herbu Sieniawa, marszałka Wielkiego Koronnego. On powierzył przebudowę budynku Tylmanowi z Gameren, nadwornemu architektowi Lubomirskich. To Tylman dobudował między dwoma basztami skrzydła zachodniego galerię obrazów, wspartą na otwartych arkadach parteru. Prace obejmowały zapewne tylko reprezentacyjną kondygnację, piano nobile, pierwsze piętro. Po Lubomirskich właścicielami dóbr baranowskich byli Małachowscy, Potoccy i Krasiccy. Z tym ostatnim nazwiskiem związane są przekazy, że Ignacy Krasicki przebywał tu pod koniec osiemnastego wieku. Mogło to być tuż po tym, jak w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym czwartym roku pożegnał się z biskupstwem warmińskim. Szczęście sprzyjało pałacowi w Baranowie do dwudziestego czwartego września tysiąc osiemset czterdziestego dziewiątego roku. Wtedy wybuchł pożar, który zniszczył wnętrza. Wypalone były stropy drewniane, dachy, wszystkie mobilia wraz z biblioteką umieszczoną w jednej z baszt zamkowych. Krasickich nie stać było na przywrócenie rezydencji dawnej świetności, a ostatni jej właściciele nie wykazywali szacunku dla zabytków pozostałych w zamku. Karolina Krasicka wyprzedawała kamienne dekoracje i wyposażenie właścicielom okolicznych dworów. Gruzami ze spalonych budynków podzamcza wypełniono fosy wokół bastionów. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym siódmym roku dobra baranowskie kupił na licytacji Feliks Dolański, herbu Korab. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym czwartym roku Stanisław Karol Dolański uporządkował teren wokół pałacu, przeprowadzając prace melioracyjne, regulując koryto rzeczki Krzemienicy, zwanej odtąd Babulówką, i sypiąc wały przeciwpowodziowe. Niestety, dwudziestego szóstego lipca tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego ósmego roku, kolejny pożar strawił znaczną część zamku. Na początku dwudziestego wieku rozpoczęto odbudowę obiektu. W kaplicy obok baszty południowo-zachodniej, obecnie kasa i punkt sprzedaży pamiątek, były witraże Józefa Mehoffera i obrazy Jacka Malczewskiego wkomponowane w ołtarz. W rękach rodziny Dolańskich zamek pozostawał aż do drugiej wojny światowej. Podczas wojny siedzibę miał tu niemiecki zarządca majątku, niewielki lazaret, a sami Dolańscy zamieszkali w dwupokojowym mieszkaniu w Krakowie.
Po wojnie rosyjscy żołnierze, którzy przyjechali do pałacu, dali jego prawowitym właścicielom zaledwie dwadzieścia minut na wyprowadzkę. Dopiero w latach pięćdziesiątych pałac znalazł się w posiadaniu dużego zakładu wydobywającego siarkę, który w piwnicach przygotował bardzo interesującą wystawę poświęconą siarce. Mnie najbardziej interesowały pomieszczenia dawnej biblioteki, Galeria Tylmanowska i pomieszczenia wschodniego skrzydła na piętrze. Najwięcej uwagi poświęcałem jednak Kasi, której nawet na krok nie odstępował Emil. Co się stało z twoim wehikułem? Zapytała mnie Iza, kiedy szliśmy krużgankami pierwszej kondygnacji. Miałem w nocy przygodę, odpowiedziałem. Zadarłem z osobnikami, którzy lubią przecinać opony samochodowe. Nie nocowałeś w hotelu? Nie. A gdzie? U dobrych ludzi, uśmiechnąłem się, chcąc żartem uciec od dociekliwości dziennikarki. Pożyczysz mi samochodu? Po obiedzie chciałbym wymienić opony w wehikule. Dobrze, Iza zgodziła się. Czułem, że chętnie pojechałaby ze mną, ale pohamowała swoją ciekawość. Po zwiedzaniu przeszliśmy do sali konferencyjnej na piętrze, sąsiadującej z Galerią Tylmanowską. Pierwszym prelegentem był organizator spotkania i przewodniczący konferencji. To znany w środowisku autor opracowań poświęconych poszukiwaniu skarbów. Jego wystąpienie było nieco nużące, bo opowiadał o trudach zorganizowania spotkania i wydania swojej najnowszej książki, którą w cenie promocyjnej można kupić w przerwie obrad, razem z innymi dziełami tego autora. Tak naprawdę moment przerwy i poczęstunku kawą na krużganku wszyscy przyjęli z ulgą. Wziąłem swoją filiżankę, ciastko i przeszedłem na drugą stronę, do skrzydła wschodniego, by tam obejrzeć pięknie zdobiony portal. Zgodnie z moimi oczekiwaniami wkrótce usłyszałem za sobą zdecydowane kroki. To była Kasia. Co cię w tym tak interesuje? Zapytała, stając obok mnie. Doskonała forma, piękno rzeźb i brzydota maszkaronów w jednym, odparłem. Uważasz, że przeciwieństwa tworzą idealne połączenia? Nigdy w życiu nie można kierować się sztywnymi regułami. Gdyby tak było, nie zachwycalibyśmy się sztuką. Oprócz trzymania się zasad artysta musi mieć talent, bo to właśnie dodaje szlachetności prawdziwemu dziełu. A ten pałac ci się podoba? Jako budowla, która przeszła dwa pożary, jej wnętrze zostało zniszczone lub wyszabrowane, może nie wydawać się kolejnym cudem świata. Zawsze trzeba pamiętać o kontekście zabytku. Zwykły żołnierski bagnet wystawiony na aukcji internetowej z podpisem z okresu pierwszej wojny światowej, ma pewną wartość materialną dla kolekcjonerów. Jednak ten sam, z udokumentowanym pochodzeniem, na przykład ataku rosyjskiej piechoty na stanowiska niemieckich karabinów maszynowych u źródeł Łyny, ma zupełnie inną wartość, świadka historii.
Mówisz zupełnie tak, jakbyś nie był jednym z tych poszukiwaczy skarbów, zauważyła Kasia. Jestem tylko dziennikarzem. Jak myślisz, po co piszę o poszukiwaniach? Żeby zarabiać pieniądze, a przy okazji dowiedzieć się o skarbie, który uczyni cię bogatym do końca życia. Liczą się tylko bogactwa? Pytałem nie dowierzając. Wtedy ludzi stać na realizowanie swoich marzeń. A myślałem, że wtedy ogarnia ich lęk, jak nie stracić tego, co już mają, albo obsesja, jak pomnożyć majątek. Tobie wystarcza to, co masz? Tak. Powiedz, o czym ty marzysz? O tym, żeby realizować swoje pomysły. Na razie na to mnie nie stać. Więc musisz odnaleźć skarb. Zrobię to. Kasia odwróciła się i poszła w kierunku sali konferencyjnej, gdzie znowu miały rozpocząć się obrady. Pobiegłem za nią. Intuicja podpowiada mi, że już coś masz na oku, powiedziałem. Ona cię jak na razie nie myli, przyznała Kasia. I to jest prawdziwy powód twojej wizyty w Polsce? Zapytałem. Za dużo chcesz wiedzieć, Kasia roześmiała się. Pomachała mi ręką i przyłączyła się do czekającego na nią Emila. Zerknąłem na spis prelegentów. Zobaczyłem, że zaproszeni archeolog i konserwator zabytków mieli mówić o szansach i zagrożeniach amatorskiej eksploracji. Przeczuwałem, te zamiast rzeczowej dyskusji na temat zmian w polskim prawodawstwie dojdzie do kolejnej pyskówki, bo nikt nie będzie chciał cofnąć się o krok ze swoich pozycji. Urzędnicy zasłaniają się prawem, naukowcy wierzą tylko w osiągnięcia podobnych jak oni fachowców, a ruchliwi i pozbawieni skrupułów amatorzy nie chcieli chwalić się swoimi sukcesami w obawie przed reperkusjami prawnymi. Teraz pojadę do warsztatu i zajmę się oponami, powiedziałem, nachylając się do ucha Izy. Dasz mi samochód? Bierz. Szybko podała mi kluczyki, bo zamierzała robić notatki z wypowiedzi archeologa. Był to młody naukowiec, specjalizujący się w badaniu grodzisk pruskich. Właśnie na ekranie wyświetlił slajd przedstawiający poszukiwacza z wykrywaczem metali, ubranego w amerykański mundur z demobilu z podpisem Archetyp Eksploratora. Lekko zniesmaczony wyszedłem z sali i pobiegłem do hotelu przebrać się w strój bardziej nadający się do pracy przy samochodzie. Iza jeździła ogromnym terenowym Nissanem obudowanym dodatkowymi rurami z przodu i po bokach, chroniącymi karoserię przed wgnieceniami przy jeździe po lesie lub w szczególnie trudnych warunkach. Strażnikowi przy bramie wyjaśniłem, jak wszedłem w posiadanie kluczyków do nie swojego auta i pojechałem do gospodarstwa dziadka Ewy. Mój wjazd na podwórze rozgonił kury i wywołał na werandę pana Jana. Już dzwoniłem do warsztatu. Zawołał.
Czekają na pana z nowymi oponami. Odkręciłem panu te koła z pociętymi gumami. Pozostało mi tylko spakować koła do bagażnika i wrócić do Baranowa. Bez trudu znalazłem warsztat w podwórzu obok rynku. Były to trzy otwarte garaże z halą magazynową i niewielkim budyneczkiem biurowym. Wokół nie było żywej duszy. Halo! Zawołałem do wnętrza jednego z garaży. Na podnośniku stało pokiereszowane Audi niedawno sprowadzone z zagranicy. Na drugim stanowisku był Polonez, ale tam zauważyłem znajomy mi kształt motocykla C Z. To mnie zaniepokoiło. Czego pan tu szuka? Zza skrzydła garażowej bramy wyszedł młodzian, w którym rozpoznałem motocyklistę z wczorajszego wieczoru. Teraz miał na sobie roboczy kombinezon i trzymał klucz do odkręcania kół. To może pan jest tym złodziejem, którego szukamy? Od dawna giną nam części zamienne. Dzień dobry, czekają tu na mnie dwie opony, wyjaśniałem, starając się zachować spokój. Młodzieniec był wyjątkowo pewny siebie i chyba tylko chciał odegrać się za wczorajszy wieczór. Nic nie wiem o oponach, zimno uśmiechał się. To może skończyć się kolejną, niepotrzebną awanturą, uprzedzałem go. Józek, on ci grozi? Usłyszałem za sobą głos i szybkie kroki. Obejrzałem się. To nadchodzili kompanii motocyklisty. Szli obok siebie, pewnie stawiając kroki. Używając kawaleryjskiego żargonu, przed szarżą szli stępa. Znowu skierowałem wzrok na mechanika. Właśnie zamachnął się na mnie kluczem. Wystawiłem lewą rękę, tak że dłoń napastnika uderzyła w moje przedramię. Ugiąłem je, uchyliłem się przed kluczem i prawą ręką chwyciłem za nadgarstek Józka. Pociągnąłem go i zrobiłem jeden krok prawą nogą w tył, obracając się w miejscu. W ten prosty sposób zasłoniłem się mechanikiem przed jego kolegami. Dwaj zatrzymali się, ale wciąż nacierał na mnie potężny, ogolony na łyso osiłek. Przytrzymując głowę mechanika przy swoim prawym ramieniu, jednocześnie cofnąłem lewą nogę. Teraz wystarczył jeden wyćwiczony na zajęciach aikido zwrot bioder i mechanik leciał na ziemię. Kolejnym problemem był osiłek. Złożył dłonie w wielką pięść, którą chciał uderzyć mnie z góry w głowę. Zrobiłby w ten sposób ze mną to, co zwykle czyni młotek z gwoździem. Uchyliłem się przed ciosem, wśliznąłem przed atakującego, obejmując go w pasie i lekko pochyliłem się. Wykorzystując jego siłę rozpędu sprawiłem, że nagle zawisł w powietrzu. On był huśtawką, która zamarła w równowadze, a ja jedynym punktem podparcia. Zrzuciłem osiłka a pleców. Ciężko gruchnął o betonowy podjazd do garażu. Wtedy przystojniaczek, który wczoraj podrywał Ewę, chciał unieruchomić mnie chwytem w pasie od tyłu.
Jego kolega, kierowca Jawy, złapał mnie za ramię, ustawiając mnie jako idealną tarczę do bokserskiego ciosu prostego. Miałem wolne ręce, więc uniosłem je tak, jakbym chciał zasłonić się przed ciosem. To tylko rozzuchwaliło atakującego. Ze złowieszczym uśmiechem zacisnął pięść. Przełożyłem prawą, zgiętą rękę na zewnętrzną stronę przedramieniu przeciwnika i łukiem przesunąłem swój łokieć między nas. Bokser nagle pobladł i wygiął się, co świadczyło, że dźwignia zadziałała. Bokser puścił mnie. Teraz stojący za moimi plecami przystojniaczek zaczął mnie dusić przed ramieniem. Przekręciłem głowę w kierunku zgięcia jego łokcia, zrobiłem krok w tym samym kierunku i obiema rękoma energicznie pociągnąłem go za duszącą mnie rękę. Przystojniak przekoziołkował nade mną, lądując na powstającym bokserze. Szybko rozejrzałem się, oczekując nowego niebezpieczeństwa. Z biura wybiegło dwóch siwych mechaników. Jeden z nich, grubszy i niższy od kolegi, zaczął wymachiwać rękoma. Już stąd! Wrzeszczał na młodzieńców. Będziecie mi klientów napadali? Jazda. Wyższy i chudszy pomógł wstać Józkowi i odprowadził go do biura. Trzej pozostali młodzieńcy prysnęli gdzieś między drewniane budy i garaże stojące na tyłach kamienic. Najmocniej pana przepraszam, starszy mechanik ściskał mi dłoń. Pan jest od pana Jana? Tak, przyjechałem po opony, które pociął mi jeden z pańskich pracowników. Wiem, wiem, przepraszam. Starszy pan uśmiechał się przymilnie. Delikatnie odprowadził mnie na skraj placu warsztatu. Za te opony potrącę temu dzwońcowi, bo od pana Jana wiem, jak do tego doszło, mechanik tłumaczył mi. O tej wczorajszej aferze to prawie całe miasteczko aż huczało. Jeszcześ pan ich dzisiaj przed sklepem ośmieszył, przypominając o tej soli. Niech pan zrozumie, że musiałem chłopcom pozwolić postraszyć pana, bo i mnie by spokoju nie dali, i jeszcze te moje budy by podpalili. Tego Józka na własne utrapienie wziąłem na praktykę, bo to syn mojego długoletniego pracownika. Myśleliśmy, że go jakoś na ludzi wyprowadzimy, a tu wychodzi jeszcze gorszy pasztet. Słowo, chciałem panu pomóc, ale widziałem, że pan sam sobie świetnie daje radę. Takiej ładnej walki to nie widziałem nawet u Jackie Chana. Wie pan, kto to jest? Nie, przyznałem się, otrząsając się po długim monologu mojego rozmówcy. Taki amerykański aktor, właściwie to Chińczyk, co we wszystkich filmach leje tych złych i różne fikołki przy tym robi. Mój wnuczek uwielbia oglądać filmy z tym Jackie Chanem. Ja nikogo nie biję po twarzy, zwróciłem uwagę. Nie wiem, czy takie filmy to dobry repertuar dla wnuka. Oj tam, panie, kto teraz za tym wszystkim nadąży? Ładnieś ich pan rozłożył i to tak bez rozlewu krwi. Pan ćwiczy jakieś karate czy co?
Niech będzie, rzeczy co, roześmiałem się. Gdzie te opony? A, już niosę. Mechanik nie pozwolił mi nic dźwigać. Sam zajął się zakładaniem nowego ogumienia na felgi. Przy okazji użalał się na swój los. Bolały go podatki, nieudolny rząd, leniwi urzędnicy i pazerni politycy. Wiesz pan, czemu ja mam ten warsztat? Zapytał mnie mechanik. Lubi pan samochody? Zgadywałem. Nienawidzę. Panie, jestem tu jedyny w mieście i świątek, piątek ludzie samochody do mnie przyprowadzają. Nie ma chwili wolnej. Wszyscy tu prawie jak sąsiedzi, więc i głupio odmówić czy powiedzieć, że chociaż w sobotę wieczorem bym się piwa napił i zasnął w fotelu. Na święta jeździmy do rodziny do Glinojecka, a tam co? Kuzyni z Podlasia przyjeżdżają z autami na lawecie, bo wiedzą, że ja będę i im naprawię. Więc wszyscy spokojnie telewizorek, pierwsze, drugie, trzecie, czwarte danie, dokładka i deserek, a ja komuś grzebię pod maską, bo rodzinie głupio odmówić. Jeszcze ci z Podlasia to gotowi się obrazić, jak im człowiek nie pomoże. Jeden pożytek, że potem cały bagażnik mam wypchany, a to połową świniaka, jajami, słoikami z grzybami, miodem, skrzynkami z jabłkami. Co pan tylko chcesz. A jak został pan mechanikiem? Naprowadzałem starszego pana na właściwy wątek opowieści. Przez politykę. Tfu. Mówię panu, ile to łbę krwi napsuło mojej rodzinie. Ojca jako mechanika gnębili. Mnie też różni inspektorzy nachodzili. Wiesz pan, że jak ten generał w ciemnych okularach wojnę domową ogłosił, to do mnie taki pułkownik z dwiema babami z P G R u Krasnelice przyszedł na inspekcję. Jemu wódki dałem, babom po kawałku szynki i spokój miałem. Oni niby tu węszyli, a chcieli, żebym to ja węszył. Żebym słuchał, o czym ludzie mówią, bo u fryzjera ludzie bali się gadać. Za blisko urzędów i komisariatu miał swój zakład. Ja tu byłem na uboczu. Na szczęście potokowi słów mechanika towarzyszyło solidne wykonanie roboty. Szybko wymienił opony i zaniósł koła do Nissana Izy. To niech pan uważa na tych młodych, powiedział, kiedy wsiadłem do terenówki, póki pan siedzisz w hotelu, nic panu nie zrobią, ale tu wszędzie to oni rządzą. Ładna to była walka, ale niczego ich nie nauczyła. Zdaję sobie z tego sprawę, smutno pokiwałem głową. Do widzenia. Oby nie, mechanik pomachał mi ręką. Wróciłem na podwórze pana Jana. Tym razem na werandzie zobaczyłem Ewę. Wyglądała przepięknie, kiedy jej jasne włosy łagodnie falowały na wietrze. Ubrana w białą koszulę wpuszczoną w wąskie dżinsy stała obok zastawionego stołu.
Chodź na obiad. Zawołała mnie. Zjem w Baranowie, na konferencji. Odpowiedziałem, szykując się do wymiany kół. Nie zdążysz, Ewa wymownie postukała w zegarek na nadgarstku. Faktycznie była pora obiadu, a z doświadczenia wiedziałem, że na tego typu spotkaniach głód jest silniejszy niż ochota do dyskusji. Panie Pawle, niech pan nie kombinuje, tylko zje. Z domu wyszedł pan Jan. Zrobimy koła i przy okazji odwiezie pan Ewę do pracy. Mam dziś nocną zmianę, wyjaśniła Ewa. Zostałem, tym bardziej, że obiad przyrządzony przez Ewę pachniał wspaniale. W zupie pomidorowej był idealnie ugotowany domowy makaron. Kotlety mielone miały wspaniałą, kruchą i niezbyt grubą skórkę. Zielone ogórki w gęstej śmietanie z posiekanymi liśćmi mięty były nadzwyczaj orzeźwiające. Do tego podano ziemniaki z koperkiem i maślankę. Po takim posiłku nie chciało mi się ruszyć od stołu. Ogarnęło mnie straszne lenistwo, tym większe, że mogłem patrzeć na Ewę. Było w niej mnóstwo energii i jakiejś nieokreślonej wewnętrznej siły, która emanowała na otoczenie. Przy niej czułem się spokojniejszy, a właśnie wyciszenia potrzebowałem. Zakurzymy i do roboty. Pan Jan wyjął papierosy i usiadł na schodku werandy. Nie palę, ale wtedy zapaliłem, rozumiejąc, że dla gospodarza ma to symboliczny wymiar, niczym wypalenie fajki pokoju u Indian ze stepów Ameryki Północnej. Pozwalałem, by papieros sam się wypalił i obserwowałem, jak dym niesie się do góry. Co tam u Jurka słychać? Zapytał mnie pan Jan. U kogo? Zdziwiłem się. U mechanika, wyjaśnił dziadek Ewy. Chyba wszystko dobrze. Czekał tam na mnie komitet powitalny, a pana kolega gotów w każdej chwili ratować mnie z opresji, ale jakoś sobie dałem radę. Czułem, że tak będzie. Niech pan nie ma do niego pretensji. Chciałem bronić mechanika. A do kogo tu można mieć pretensje, że trawa jest zielona, a młodym głupstwa w głowie? Do nikogo, przyznałem. Jurek też swoje w życiu przeszedł. Prawie sam się wychowywał. Najpierw ojca mu ubecja aresztowała i na Sybir chcieli go wywieźć. Potem, jak już wypuścili, to nękali i nie dali żadnej pracy znaleźć. Jak założył warsztat, to kontrolę mu robili i kary za byle co wlepiali. To w końcu stary oddał warsztat synowi, a sam wyjechał za granicę, żeby tam uczciwie popracować. To też się władzy nie podobało i Jurka za ojca uciekiniera i szpiega gnębili. Panie, co to były za straszne czasy? Wiesz pan, co było w tym największym okrucieństwem? Że ofiary nie doczekały się zadośćuczynienia, a kaci kary? To też. Mnie to najbardziej bolało, że ci ludzie byli źli nie dlatego, że to system im tak kazał.
Oni całe to zło robili z głupoty, z tak niskich pobudek, że aż obrzydzenie mnie bierze. To byli ludzie mali, próbujący obronić władzę ludzi maluczkich jak oni sami. I to wszystko rozwalił zwykły robotnik. I dobrze. Pan Jan zgasił niedopałek i powstał. W kilkanaście minut wymieniliśmy koła i napompowaliśmy opony. Najpierw wróciłem Nissanem do hotelu. Mój przyjazd terenówką i wyjazd rowerem obserwowała spora rzesza uczestników spotkania. Emil kierował jakieś dowcipne uwagi pod moim adresem, ale na szczęście dokładnie ich nie słyszałem. Kiedy po jakimś czasie przywiozłem Ewę wehikułem, nikt już na to nie zwracał uwagi. Wszyscy gdzieś się rozeszli. Ewa zajęła się pracą, a ja musiałem przygotować się do wieczornego spotkania. Moją uwagę zaprzątało głównie to, jak dyskretnie wymknąć się z hotelu i terenu pałacu. Zaplanowałem, że z budynku wyjdę wyjściem ewakuacyjnym na końcu korytarza. W pokoju przygotowałem sobie odpowiedni strój, specjalny kombinezon, którego używałem wychodząc w nocy, kiedy chciałem się skrycie podkraść. Jego ogromną zaletą było to, że uszyty ze specjalnego materiału pochłaniał światło, przez co w ciemnościach byłem prawie niewidoczny. Zajęty przygotowaniami aż podskoczyłem zaskoczony energicznym pukaniem do drzwi mojego pokoju. Na przygotowane przedmioty zarzuciłem połę kapy okrywającej łóżko i otworzyłem drzwi gościowi. To była Kasia. Masz czas, żebyśmy się przeszli? Zapytała. Chciałem wyjść. Zacząłem mówić, poszukując szybko w myślach jakiegoś dobrego wytłumaczenia. Nie chciałem zrażać Kasi do siebie. Dokąd? Na krótki spacer. A wybierasz się na wieczorną biesiadę? Oczywiście, skłamałem. Na śmierć zapomniałem o zapowiadanej uczcie w stylu szlacheckim, która miała odbyć się na dziedzińcu i w krużgankach pałacu. Przedstawię ci pewną propozycję. Kasia weszła do pokoju i zamknęła drzwi za sobą. Przeszła obok mnie. Poczułem intensywny zapach jej perfum. Był zmysłowy, ale na mą wyobraźnię wciąż bardziej działały pewne zielone oczy. Kasia była niezwykle atrakcyjna. Usiadła na łóżku i powolnym ruchem przeczesała dłonią włosy. Potem uśmiechając się położyła się opierając na łokciach. Wtedy poczuła, że coś jest pod kapą. Szybko odchyliła ją i zajrzała pod spód. Widzę, że wybrałam odpowiedniego człowieka, powiedziała patrząc na mój ekwipunek.